Witam wszystkich na kanale Maryja Królowa Polskiej Korony. Dzisiaj mamy 12 września, święto Najświętszego imienia Maryi. Na skutek soborowych pseudo-reform to święto w ogóle poszło, jak wiele innych świąt maryjnych, w zupełne zapomnienie. Czyli mam o tym inne odcinki, to nie będzie na ten temat, tylko tak wspomnę ogólnie, bo Sobór stwierdził, że będą święta trzy te dogmatycznie ustalone maryjne, czyli Boże Macierzyństwo Maryi, niepokalane poczęcie Maryi, wniebowzięcie Maryi z ciałem i z duszą. Bo to jest dogmat. Ale mam o tym parę odcinków, już nie chcę teraz się, mnie się nie wolno denerwować. Także odsyłam do moich poprzednich tutaj publikacji audiowizyjnych na te tematy, o heretykach i tego typu rzeczach. Co by nie było, to piękne święto, to wspomnę, skąd się wzięło. Po zwycięstwie Jana III Sobieskiego nad Turkiem, papież Innocenty, bodajże XI, wpadł w zachwyt, no bo Turcy już szli, ich celem był Rzym, było zniszczenie katolicyzmu. Nie Francja, która miała sojusz, jak zawsze Francuz sobie, że tak powiem, zasłoni tyłek, tak? Umiejętnie. Na tym polega potęga Francji. <laughs> I tak jest też dzisiaj. Jak sobie umiejętnie zasłonić tylną część ciała. Kosztem oczywiście innych. Bo oni Wiedeń by zdobyli bez dyskusji, poszli na Rzym, złupili to, co jest najświętsze dla katolicyzmu, tak? No i tyle na takiej wzmianki. Więc Sobór stwierdził, że będą tylko te trzy święta, prawda? W formie czerwonych kartek. Inne będą wspomnienia obowiązkowe. To jest tylko, nie wiem, chyba tylko Maryja, Matka Kościoła, którą dopiero święty, nie święty, o przepraszam, aby był święty, tak. Papież Franciszek podniósł do rangi wspomnienia obowiązkowego. Na czym polega różnica? Już mówię, bo nie każdy rozumie, tak?
No właśnie, a to jest cwany temat speców od liturgii, heretyków i tego typu całej reszty. Święto jest świętem uniwersalnym Kościoła, więc maryjne mamy trzy, tak? Wspomnienia obowiązkowe polegają na czym? Że ksiądz podczas celebracji musi powiedzieć, co świętujemy i kilka zdań w kazaniu na temat. To może się wydawać niezbyt ważne, ale jest ważne. Żeby wierni byli uświadomieni w kulcie maryjnym. A wspomnienie, powiedzmy, dzisiejsze Najświętszego imienia Maryi, no to jest takie, powiedzmy, coś, że on sobie może wspomnieć albo nie. Ja dzisiaj byłem w kilku kościołach, co polecam braciom w wierze katolickiej w szczególnie trudnych sytuacjach wzmocnić się łaską Bożą, idąc na kilka mszy świętych. To jest nieważne, że kodeks prawa kanonicznego mówi o dwóch maksymalnie, tak? Albo jeszcze lepiej jedna w ciągu dnia. To wynikało z tego, że były pełne kościoły w latach, powiedzmy, 60. i dalszych, więc po to, żeby ksiądz miał ciągle tłumu w kościele, więc się wpisało taki właśnie paragraf. To wszystko. Dzisiaj, kiedy masz pusty kościół, 4 kapłanów i 3 wiernych, nie ma znaczenia. I tylko w dwóch z nich, a byłem naprawdę w kilku, celebrans oficjalnie wspomniał, że to jest święto imienia Maryi i tak dalej. I była bardzo ładna liturgia. Ale to już jest kaprys celebransa i on może w ogóle nie wspomnieć. Lub sobie po prostu wspomnieć jakiegoś świętego, który mamy oczywiście wielu, co mu tam strzeli do, już powiem, do łba, no ale <laughs> nie więcej. Sami widzicie różnicę. Dobrze, no to tylko taki nawias wstępny. No, Leon XIV trochę tam ruszył temat, bo chyba odblokowuje nieco mszę trydentyńską, czyli ta, którą ustalił Sobór Trydencki, wiek XVI, po herezji heretyka Lutera, którego trzy założenia w sposób niejawny i podstępny przyjął Sobór Watykański II, czyli sola scriptura, sola fidei Solus Christus, czyli tylko Pismo, tylko wiara i tylko Chrystus. I Maryję tylko tam, gdzie przypadkiem nie urazić Pana. To jest koncepcja Lutera 100%. Czyli ty, Sobór Watykański II, bierzesz prawie ad literam, co do litery, herezję sukinsyna, który niestety nie spłonął w porę na stosie. Przepraszam. I sobie później użył życia z kilkunastoma zakonnicami, jakby z własnym haremem, tak mniej więcej. No dobrze. Leon XIV może sięgnie po rozum do głowy, bo ta liturgia trydencka, ona odzwierciedla 19 wieków Kościoła. To nie jest żart. Bo Sobór Trydencki ustalił to, co było od 15 wieków i to, co później miało miejsce przez następne wieki, aż do Soboru Nieszczęsnego Ostatniego. Sami widzicie, jakie bogactwo wiary i doktryny. Dobrze, to wszystko. To był wtedy nawias. Chwała Maryi, tej jednej i jedynej, której wszyscy wszystko zawdzięczamy. My mamy na szczęście szczególne nabożeństwo maryjne z racji oczywiście naszego związku z Maryją, który jest tak ścisły, że można powiedzieć, że Polska to Maryja. Że Polska to Maryja. Jak pisał Norwid w wierszu Moja ojczyzna, te chaty, te sioła i te pola, to są Maryi stopy. To są Maryi stopy. To jest ta ojczyzna. No, mamy o tym odcinek, o naszym wierszu. I teraz kilka słów o aktualności, bo wszyscy mówią o tych dronach, to żebyście się nie niepokoili bez potrzeby, to powiem jedną rozsądną interpretację zdarzenia i małe orędzie do naszego prezydenta Nawrockiego. Najpierw oceńmy zdarzenie. Putin to ostatnią rzeczą, jaką by chciał, to konflikt z NATO. Dobrze. I wielu mówi, że to jest prowokacja, nawet brytyjsko-ukraińska. Dobrze, może i taka była. Bo są siły w Europie, którymi steruje wiadomo kto z Londynu I to nie jest król, <laughs> bo od kilku wieków Anglii nie ma za wiele do gadania, oprócz tych właśnie tajnych, ciemnych sił. Tych samych, które mają za własność Bank Federal Reserve w USA, czyli rządzą ekonomią finansową świata. No to wystarczy, prawda? Rothschild, Morgan i cała reszta całej tej, no, sami wiecie, o co chodzi. Im nie zależy na pokoju. Oni nie chcą pokoju, ale chcą, żeby zginęło jak najwięcej chrześcijan, a najlepiej katolików. A jeszcze lepiej Polaków. O! To w ogóle by było super. Ale to jest projekt angielski od wieków. To powstanie listopadowe, a na pewno styczniowe, to było i powstanie warszawskie też, było prowokacją brytyjskich sukinsynów. Im na rękę. Oni nie muszą ginąć i walczyć. Nas wpierniczyć w bagno. Że drony wyleciały z terenu Federacji Rosyjskiej, to nie znaczy, że wystrzelili je Rosjanie. Ile trzeba przemycić grupę pajaców i wystrzelić dron z obcego terytorium? Przeważnie nieuzbrojone. Podobno były nawet uzbrojone. Ale jest jedna możliwa interpretacja, którą wam daję. Jako ten, który mówi do was w imieniu, no, żebym przypadkiem pychą nie zgrzeszył, tak? Wam powiem, w imieniu Maryi Matki, Królowej Nieba i Ziemi. Tak, dokładnie. Bo jestem z nią tak blisko, że wiem, co mówię. To był rosyjski atak. A wiecie, dlaczego się to tak stało? Putin jest przywódcą. Jest nieobliczalnym, silnym przywódcą. Nie wahał się zbrodni smoleńskiej i wielu innych zbrodni. Jego zbrodni jest częścią polityki. On tym operuje normalnie, codziennie. To jest czysty demon. Ale nie jest Bogiem. I jest inteligentny. Ale powiem wam jedno, puściły mu nerwy. Tu nie ma co sobie głowy łamać, po co była ta prowokacja. Nie ma co mówić o jakimś teście, bo my nie jesteśmy uczniami w klasie Putina.
Czy mówić, że zdaliśmy test. Test się zdaje u profesora, a on nie będzie nigdy naszym wykładowcą. <laughs> Tego się nie robi. Tak się nie mówi. Zdaliśmy egzamin. Z czego? Ktoś się testował? Czyli jest ważniejszy od ciebie, tak? No właśnie. Po prostu Nawrocki pokazał charyzmę, charakter. Jako sportowiec, ja uwielbiam ludzi, którzy uprawiają sport intensywnie, bo to widać. Ja sam jestem mistrzem karate. Lubię facetów, którzy mają charakter. I mówiąc jasno, jaja, tak? Nie są takimi pajacami wyblakłymi, którzy wychodzą i mówią oklepane slogany jak Biden, Tusk. Zresztą to w ogóle Tusk to jest w ogóle odrębny przypadek agenta i tak dalej. Ale ma charakter. I po drugie nie boi się strasznie o własne życie. Bo tam czasami idzie rzecz o głowę, tak? Dokładnie. I Trump pojął, że rośnie nam przywódca w Polsce. Z charakterem. I teraz tylko jest tu już część orędzia do prezydenta Nawrockiego. Może mnie wysłucha. A mówi doktor teologii z Rzymu, adwokat roty rzymskiej, doktor obojga praw, doktor prawa, adwokat w Rzymie, no w ogóle co tylko chcecie. Tyle. <laughs> To wszystko otrzymałem od Maryi, matki mojej. Spokojnie, to jest jej dzieło. Dużo we mnie, że tak powiem takim brzydkim słowem, zainwestowała miłości, tak? No, to coś muszę dać, tak? Z siebie. Więc mówię. To będzie orędzie do prezydenta RP. Na tej fali uniesionej solidarności. Nie daj się jej zwieść. Nie daj się zwieść solidarności, która nas wysuwa na pierwszą szpicę, ok? I tym bardziej wielu z tych właśnie pseudo-sojuszników, jak Wielka Brytania, Francja i inni, ale zwłaszcza oni, bo Macron jest agentem Rothschilda, o tym każdy wie. Był urzędnikiem w banku Rothschilda. No wystarczy popatrzeć, jak go bije po gębie jego żona, starsza od niego ileś tam lat. To jest jakiś w ogóle żart, no to jest jakiś śmiech zupełnie.
Chyba za dużo patrzył na zakupy na Allegro i stąd dostał <laughs> kilka strzałów. O Maryjo, wybacz mi. Dobrze, ale nie zbaczam z tematu. Mam mówić do naszego prezydenta, więc to ja mówię. To jest gra, której celem dla wielu jest nas wpieprzyć w bagno wojny z Rosją. Pamiętaj, Karolu, to co mówił nasz marszałek, który miał swoje winy, oczywiście wielkie, bo nie uznał cudu nad Wisłą i oczywiście jest ojcem narodu, ale ja powiem kiepskim ojcem, tak. No ale ojcem, no ojców się nie wybiera, tak no. Mówił, jeżeli Polska ma do wojny przystąpić, niech będzie ostatnia i trzymać tej linii twardo. Nie daj się zachłysnąć tej fałszywej solidarności, fałszywych sojuszników. Bo sprzęt, który dzisiaj dają, mogą w każdej chwili zabrać. Oczywiście, jest ich. Z ludźmi, z żołnierzami, ze wszystkim. To jest moment decyzji. Dziś są. Jutro mogą otrzymać polecenia, aby wracać. Więc to, co mamy, panie prezydencie Nawrocki, to, co mamy i to, co możemy nieco przyspieszyć w twojej przyjaźni z Trumpem. Jeżeli powiedzmy chodzi o, nie wiem, o Apache, wejście do służby EWA 50, jakieś systemy antydronowe. No nikt nie będzie jeździł w samochodach po Polsce ze strzelbami i strzelał do dronów, tak? <laughs> I teraz tylko wrócę do rzeczy. Skąd ten w ogóle atak? To był Putin. To jest rosyjski atak. To nie była ukraińska prowokacja, jak mówi wielu. No ma takie znamiona, prawda, ale to nie to. Bo Putin poczuł, że rośnie przywódca w Europie i zamyka mu drogę, izoluje go od Waszyngtonu przez Watykan, Italię, Finlandię, która jest głównym oczywiście naszym sojusznikiem. Finowie mają twardy charakter, historię znają dobrze sowieckich i rosyjskich bandytów. I Litwini. I to były dobrze wymierzone punkty wizyt naszego prezydenta. Brawo, Nawrocki. Teraz tylko dystans zachować.
Pamiętaj, pierwszą racją jest niewciągnięcie Polski do wojny za żadnym pozorem i żadną cenę. Nie będą ginąć polscy żołnierze, chyba że nas najedzie ziemne siły, lądowe siły rosyjskie. No to wiadomo, że wtedy jest wojna, tak? Bo co zrobił Putin? On wyczuł, że rośnie lider. Dobrze, Karol, dobrze. To było dobre. To jest dobre. Trzymaj tą linię twardą. Ale za kilka drewnianych dronów nie wstrzymamy wojny oczywiście. Piętnujemy czyn. Zbroimy się dalej, bo tu też chodzi kwestia czasu. Dobrze o tym wiesz. Musi mieć F-35, musi mieć Apache. I nie ruszymy nic. Ma być potęgą, która straszy. I Putinowi puściły nerwy. On stracił panowanie nad sobą. Politycy nie są robotami, to też są ludzie. No, trudno powiedzieć o Putinie człowiek, tak? Dla mnie jako Polaka, po tym co zrobił w Smoleńsku, to jest zwyczajna bestia, którą trzeba odstrzelić, moim zdaniem, jak najszybciej. No ale póki co nie ma takiej <laughs> możliwości. To trzeba jakoś to znosić, tak? I zrobił jeden ruch, jaki mógł zrobić. Taki marny, pozorowany atak niby dronami, że ja tu jeszcze jestem, tu jeszcze żyję, tutaj wysyłam jakieś tam drewniaki nad Polskę, <laughs> którymi Polacy muszą radzić z holenderskimi F-35, no bo nie mamy tych opcji antydronowych, tak jeszcze. O czym on oczywiście świetnie wie, no to jest nowość. Na polu walki to właśnie jest dron i jego zwalczanie. To jest główne wyzwanie tych czasów. No dobrze, i tu właśnie, bo słuchajcie, przykłady tego są w historii. Kiedy Bismarck, kanclerz Prus, mówimy o wieku XIX, druga połowa, uderzył na Francję, to właśnie Francja, było imperium francuskie, był Napoleon III, mam o tym odcinek. Jak on sprowokował Francuza do ataku, kiedy nie byli przygotowani właśnie. I obrał to, że napadł go Francuz. On oczywiście Francję pokonał, no bo armia francuska, tak jak dzisiaj, <laughs> nie była przygotowana do żadnej akcji zbrojnej.
Puściły chłopu nerwy. Skończyło się Imperium Francuskie, powstała Republika Francuska. To powstało Cesarstwo Niemieckie. Widzicie? Grę? W polityce, jak ci mają puścić nerwy, Karolu, to sobie weź 3 razy zimny prysznic, wyjdź, napij się kawy zimnej i jeszcze raz weź 3 razy zimny prysznic. Sobie powtarzaj bez końca. Jedną rację, jeden cel. Polska nie może się wpierniczyć w wojnę. <coughs> Przepraszam. To wszystko. To jest ta racja stanu. Główna i najważniejsza. W każdym razie nie teraz. Za 5 lat, za lat 10 Polska będzie miała całkiem inną armię i inne zdolności bojowe. Nie licz na sojuszników. Nie daj się zwieść im fałszywym często słowom. Czemu to robią? Żeby nas wysunąć na szpicę. Po co? Powiedział Trump, here we go. A może chciał powiedzieć, here you go. Tak? Bo i tutaj trzeba uważać na Amerykanów. No. W skrócie, panie prezydencie Nawrocki, ja, Maciorzek Sławomir, doktor teologii z Rzymu, osoba świecka, zawsze byłem świecki. Byłem na Angelikum u Dominikanów, u Marianów w Rzymie, no w ogóle adwokatura Roty Rzymskiej, adwokatura w Rzymie i jeszcze inne rzeczy. I wszystko to dała mi Maryja Matka, której święte imię dzisiaj świętujemy. Pamiętaj, Karolu, główną racją stanu Polski jest to, aby Polska nie weszła do wojny. To wszystko. Niech robią, co chcą. Przekaz ma być jasny. Polska nie wchodzi w wojnę. Już nie ma jawnej agresji lądowej czy jakiegoś zmasowanego ataku, gdzie już jasno wiadomo, że samoloty z Gwiazdą Czerwoną bombardują Warszawę, no to nie ma Po prostu Putinowi puściły nerwy, to jest dobry znak. Jako doświadczony w walce z demonem, w walce chrześcijańskiej, katolickiej, moralnej, duchowej, wiem, kiedy demon traci cierpliwość. Kiedy dostaje szału, pamiętaj, to jest dobry znak, bo on jest wyczerpany. <laughs> I już nie może. No, ty zawsze się cieszę i się uśmiecham. Mówię, no wreszcie cię trafiła jasna cholera, już nie możesz, tak? Mówiąc do demona oczywiście. Także Karol, niech Maryja ci błogosławi. Modliłem się o twoją wygraną. Przekląłem twoich wrogów, zwłaszcza Tuska i innych. O co już nie trzeba mówić, że są agenturą obcych sił i na nich trzeba bardzo uważać. W takiej sytuacji, jakiej Polska jest. No. Chwała Najświętszemu imieniu Maryi, Królowej Polskiej Korony. Bo Polska to Maryja. To są jej stopy. To jest jej serce. To jest jej miłość. Amen.